Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję książek od wydawnictwa Ameet Harry Potter. Są to właściwie takie zestawy, idealne zestawy prezentowe. Mamy większe kartonowe pudełko oraz mniejsze metalowe. Tutaj, w tym dużym pudełku, może od niego właśnie zaczniemy, jest dwustronna scenka 3D Hogwart i ulica Pokątna. Tutaj były figurki, figurki są złożone, one są w środku i w środku są też dwie książki. Potter kontra Malfoy, widnieje nam napis na opakowaniu. No i zobaczcie, co tu się kryje w środku. Są figurki LEGO, jest Harry oraz jest Malfoy. Każdy z nich ma różdżkę, każdy z nich ma miotłę. Na tych miotłach mogą sobie latać. No i wiadomo, toczyć jakieś tutaj bitwy czy pojedynki na czary. To są totalnie zwykłe figurki LEGO. Oj, fryzura się Harry'emu odwróciła. O, one mają dwustronne buźki, zobaczcie. Z jednej strony Harry jest bardziej wkurzony. Oczywiście przekładamy, a nie obracamy włosy, a z drugiej strony Harry ma normalny uśmieszek. Malfoy ma tak samo, więc są dwustronne te nasze figurki. No i co jeszcze mamy w zestawie? Mamy bardzo dużą scenkę dwustronną. Za chwilę ją rozłożymy i się jej przyjrzymy. Są też dwie książeczki. Książeczki myślę, że idealne dla fanów Harry'ego Pottera. Gryffindor kontra Slytherin to jest właśnie a propos Harry kontra Malfoy oraz szkolni rywale. Tutaj też możemy ich zresztą na okładce zobaczyć. No dobrze, zajrzyjmy sobie do środka książek. Mamy tutaj troszkę zadań do zrobienia, zobaczcie. Bardzo fajne w klimatach LEGO są te zadania. Tutaj szukamy różnic, tutaj też łączymy jakieś smakołyki ze sobą. Slytherin po godzinach, tam był Gryffindor po godzinach, tutaj mamy gol, czyli Harry i Malfoy grają w Quidditcha i mamy generalnie tutaj bardzo dużo zadanek, takich fajnych w klimatach Harry'ego, były też zimowe tam klimaty, na końcu są odpowiedzi, ale tam absolutnie nie zaglądamy. Druga książeczka jest większego formatu i też ma zadania do zrobienia. Tutaj też szukamy różnic, tutaj też coś robimy, musimy tam przejść przez te znaczki. Szukamy różnic między obrazkami. Bardzo fajne książeczki, idealne na te domowe dni, domowe wieczory, popołudnia. Będzie co robić w towarzystwie Harry'ego i jego przyjaciół i jego wrogów, bo Malfoy nie należał raczej do jego przyjaciół. A gdy sobie już tutaj wypełnimy nasze książeczki, rozkładamy scenkę.
Zobaczcie, co tu nam się stanie, gdy my to rozłożymy. Ona oczywiście stoi, my to rozciągniemy sobie, ona będzie nam stała. O, zobaczcie, tutaj nam się akurat od góry, akurat pod aparatem otworzyło coś takiego. Tutaj mamy do zamknięcia, więc musimy potem tylko pamiętać, żeby to podnieść. A tak to możemy tutaj sobie zamknąć. Tutaj mamy na dole, o, wejście do tej komnaty. Czy to jest komnata tajemnic? Tak to troszeczkę wygląda. O, jest wejście do komnaty. No i jest tutaj, no wiadomo, nie wszystko to co w Hogwarcie, ale jest bardzo dużo różności. Tutaj też odginamy sobie i mamy tutaj napisane, o, tu jest to komnata tajemnic, tu jest nawet napis z komnaty tajemnic. Także tu było do niej wejście. O, jest nawet ten nasz czarodziej, który z nimi tam wchodził. Tutaj jest Hagrid. Są schody, zobaczcie jak fajnie one tutaj są, o, zrobione, że można po nich sobie wchodzić. O, tutaj też jest fragment z komnaty, no bo wiadomo, tutaj pod spód weszli, więc tu jest komnata tajemnic. Ależ to jest świetne do zabawy. Nie tylko figurkami LEGO, każdymi figurkami można się tutaj bawić. A z drugiej strony mamy ulicę Pokątną i ona wygląda tak. Też są różne drzwiczki do otwierania. Zobaczcie, tutaj się schował szkieletor za drzwiczkami. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj też jeszcze musimy sobie odgiąć. A tutaj drzwi możemy otworzyć. Różdżki u Ollivandera. Oj, spadł nam tam Harry. Także jest to dość duża scenka. Ona jest z bardzo grubej tektury wykonana. Myślę, że będzie bardzo długo służyła do zabawy. No i figurki. Figurki to jest zawsze to, co chyba najbardziej cieszy. Figurek nigdy dość. Oj, Harry, czemu nie chcesz nam stać? Figurek nigdy dość. One są super do zabawy, więc bardzo się cieszymy, że w takich zestawach też figurki się znalazły. Moje dziewczyny bardzo są z tym zestawem zachwycone. U nas Potteromania trwa na całego. Ale przejdźmy już do tego mniejszego zestawu w metalowej puszce, ponieważ tu też jest figurka. W środku mamy 4 książeczki, 4 arkusze naklejek, minifigurka profesora Dumbledora, więc coś innego, coś totalnie innego. Świetna jest ta puszka, coś fantastycznego na prezent. Myślę, że dla każdego fana Harry'ego Pottera. No i tutaj jest profesor Dumbledore. Wow! Z czymś, co myślę, że jest myśl odsiewnią, ale pewna nie jestem, czy to jest jakiś puchar. Dajcie znać, jeżeli wiecie, co ten Dumbledore tutaj ma. On jest oczywiście z brodą, ma różdżkę. Tam jest gdzieś jeszcze jedna zapasowa różdżka była. O, tak to wygląda.
Też ma dwie strony, dwa oblicza Dumbledora, z drugiej strony głowy inna mina. No i mamy książki, książeczki z zadaniami, wyzwania dla prawdziwych czarodziejów. Są naklejki, a może sobie wszystko wyjmiemy i już Wam po kolei pokażę. Tam została jeszcze różdżka, ale ona jest taka sama jak ta, którą Dumbledore trzyma w ręce. Dobra, figurki na bok. Obejrzymy sobie teraz te książeczki, Wyzwania dla prawdziwych czarodziejów. Któraś z nich jest już troszeczkę tutaj pokolorowana przez naszą Oliwkę. O, tutaj Oliwka rozwiązywała, widzę też pisaczkiem pisała, pisaczkiem. O, i nawet nie schodzi, bo kredki tak troszkę mało wyraźnie na tych kartkach rysują, one są takie śliskie, więc Oliwka wzięła sobie tutaj pisaki. O, tutaj też nie schodzi. Dobra, czyli wszystko nam się tutaj fajnie trzyma. Tu był smok do pokolorowania, rogogon węgierski. Tutaj też mamy mnóstwo zadań do zrobienia. Zobaczcie, jakie fajne w klimatach Harry'ego Pottera. Pokoloruj błędnego rycerza. Zagadki, nie zagadki, wszystko tutaj mamy. Są naklejki. Naklejki są do wykorzystania w tych książeczkach, ale nie tylko. Mamy też takie naklejki, które możemy sobie wykorzystać do czego tylko chcemy. Tutaj była jeszcze kartka dołączona. O, 4 zestawy naklejek. I mamy jeszcze 3 książeczki. Łącznie w tym zestawie były 4. Turniej trójmagiczny. Tutaj się on rozpoczyna i naklejkami musimy dokończyć. Też są zadania. Dużo zadanek. Strasznie fajnych, przyjemnych zadań. Nie wszystkie oczywiście są dla dzieci młodszych. To jest zestaw, już patrzę, 6+. No, myślę, że dzieci 6+ sobie zdecydowanie poradzą. Poznaj tajemnicę Hogwartu. Magiczna księga poszukiwań. Jest instrukcja, jak złożyć Dumbledora. Jest ulica Pokątna. I tutaj, zobaczcie, musimy wyszukiwać. Tutaj są bohaterowie, których musimy znaleźć na tych stronach. To jest taka wyszukiwanka, picture book tak zwany, gdzie mamy mnóstwo, mnóstwo się dzieje, a my musimy czegoś szukać, coś znaleźć. Też fajna sprawa. I ostatnia książka, Przygody w Hogwarcie. Razem z Hermioną zaczynamy tutaj naszą przygodę w ostatniej książeczce. I też są zadania bardzo przyjemne. Książki są śliskie, mają śliskie strony, więc raczej kredek tutaj nie polecam, chyba że macie jakieś takie kredki, które będą po tym dobrze i wyraźnie rysować. My wolimy zdecydowanie pisaki. One nie przebijają, bo te kartki są grube, więc pisaki nie przebijają na drugą stronę. No i jest tutaj sporo zadań. Jedna, druga, trzecia, czwarta książka z zadaniami, 4 arkusze naklejek i figurka Dumbledora. To był zestaw metalowy i zestaw duży w kartonowym pudełku z dwustronną scenką, czyli Harry Potter, Potter kontra Malfoy. Więcej o tych zestawach przeczytacie na blogu, tam też będą ich zdjęcia, więc zapraszam Was tam bardzo gorąco, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.